And I got this soda, Remy Boyz that know us. Fast money don't slow. No one can control. Control, control, yeah.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie, tutaj Mariusz i dzisiaj, tak jak Wam obiecywałem, przychodzę dzisiaj z, z całą paczką zdrapek Podwójna Gra. Już te zdrapki podzieliłem, jak widzicie, mamy zdrapki od jeden do dwudziestu, także to będzie taka moja e, mała premiera, gdyż jeszcze tej zdrapki nie drapałem, także żeby nie przedłużać, zaczynamy draping. Tutaj zaczynamy od zdrapki numer jeden. I drapiemy. Mamy nasze wygrywające liczby. <clears throat> Mamy takie liczby jak dwadzieścia sześć, zero dwa, dwadzieścia cztery i szukamy tych liczb. Mamy trzydzieści, trzydzieści osiem, osiemnaście, zero cztery i dwadzieścia dziewięć. W kolejnym rządku mamy dwadzieścia jeden, trzynaście, dwadzieścia trzy tuż obok, trzydzieści jeden, dziewiętnaście, siedemnaście, dwadzieścia dwa, zero sześć, czternaście i dwadzieścia siedem tuż obok, czyli tutaj mamy zdrapkę przegraną, jeśli chodzi o tą stronę, ale jeszcze mamy tutaj z drugiej strony, także szukamy zgodnie z legendą i szukamy trzech takich samych symboli. Tutaj niestety nic, tutaj również i tutaj również pusto, czyli pierwsza zdrapka, zdrapka z numerem jeden jest przegrana. Teraz drapiemy zdrapkę z numerem dwa. Mamy dwadzieścia dwa, dwadzieścia osiem, trzydzieści. To są nasze liczby, także szukamy. I mamy zero osiem, trzydzieści dwa, zero dwa, dwanaście, zero trzy, trzydzieści pięć, dwadzieścia osiem mamy wygraną. Szukamy dalej, gdyż wygrane się sumują. dwadzieścia jeden tuż obok, jedenaście, osiemnaście, pusto, dwadzieścia dwa również mamy wygraną, czyli mamy już dwie liczby na tej zdrapce. trzynaście, dziewiętnaście, piętnaście i dwadzieścia sześć pusto, czyli tak. Czyli mamy wygraną pod numerem dwadzieścia osiem, jest to pięć złotych i pod numerem dwadzieścia dwa jest to również pięć złotych. Jeszcze mamy szansę na wygraną po drugiej stronie. Szukamy trzech takich samych symboli. Jak na razie bez wygranej. I tutaj również. Czyli zdrapka z numerem dwa mamy dziesięć złotych. Wkład w całą paczkę zdrapek wynosi sto złotych, także jestem bardzo ciekawy, czy będziemy na plusie, czy na minusie, czy też na zero. Zdrapka z numerem trzy.
Wygrywające liczby to dwadzieścia trzy, czternaście i trzynaście. Jeszcze tutaj zobaczę na literki kontrolne. W zdrapce numer dwa. Tutaj nam się pochowały, czyli mamy, czyli mamy dziesięć złotych i trzy razy A. Dobrze, przechodzimy do naszej zdrapki numer trzy. Yy, także szukamy tych liczb. Mamy zero, jeden, trzydzieści jeden, dwadzieścia dwa tuż obok, osiem, dziewiętnaście, dwadzieścia siedem, zero dwa, trzydzieści sześć, zero cztery, szesnaście, dwadzieścia cztery tuż obok, piętnaście również obok, dwadzieścia sześć pusto, dwadzieścia jeden również i dwanaście tuż obok. Jeszcze mamy grę z drugiej strony, jest to bardzo ciekawa zdrapka. W grze pierwszej pusto, szukamy trzech takich samych symboli. Tutaj również i tutaj również. Czyli zdrapka z numerem trzy okazała się przegrana. Teraz będziemy drapać zdrapkę z numerem cztery. Wygrywające liczby to dwadzieścia trzy, zero dwa i trzydzieści cztery. A mamy osiemnaście, szesnaście, zero trzy tuż obok, ósemeczka pusto, dwadzieścia cztery również obok, czternaście pusto, dwadzieścia dziewięć pusto, dwadzieścia siedem również. Kolejne liczby to trzydzieści siedem, zero cztery, trzynaście, trzydzieści dwa, dziewiętnaście, piętnaście i dwadzieścia osiem. Czyli na tej stronie nic nie mamy, ale mamy drugą stronę. Czyli nic straconego, dwie pierwsze gry przegrane, trzecia również i czwarta również. Może literki kontrolne będę na końcu sprawdzał. Czyli ta zdrapka jest przegrana. Teraz przechodzimy do zdrapki numer pięć. Czy piątka będzie wygrana? Nasze wygrywające liczby to dwanaście, trzydzieści dwa, zero dziewięć. Mamy trzynaście tuż obok, sześć, trzydzieści osiem, siedemnaście, dwadzieścia trzy. W kolejnym rządku mamy dwadzieścia cztery, zero siedem, zero dwa, dwadzieścia dziewięć, czternaście i w ostatnim rządku mamy takie liczby jak trzydzieści jeden tuż obok, osiemnaście, dwadzieścia osiem, zero trzy i trzydzieści, czyli tutaj wygląda, czyli tutaj mamy zdrapkę przegraną na drugiej stronie, w pierwszej grze pusto, w drugiej również, w trzeciej również, wow, i w czwartej mamy wygraną. Czyli tutaj mamy wygraną, jest to wygrana w wysokości pięciu złotych, trzy monety, daje nam taką wygraną. Jeszcze zobaczmy na literki kontrolne, czyli literki kontrolne mamy trzy razy M. Później sprawdzę literki kontrolne, bo szczerze Wam powiem, że nie wiem, jak, jakie są oznaczenia do jakich wygranych. Czyli mamy drugą zdrapkę wygraną na pewno. Teraz zdrapka z numerem sześć. Wygrywające liczby to dwanaście, trzydzieści dwa i zero jeden. A mamy takie liczby jak dwadzieścia cztery, czternaście, jedenaście tuż obok, dwadzieścia jeden i siedemnaście, w kolejnym rządku trzydzieści, dwadzieścia pięć, zero cztery, zero dwa tuż obok i trzydzieści trzy również obok. W ostatnim rządku mamy trzynaście również obok, czyli same oboki, trzydzieści cztery, dziewiętnaście, zero siedem i szesnaście. Czyli tutaj mamy zdrapkę przegraną, ale jeszcze mamy po drugiej stronie. W grze pierwszej pusto, w grze drugiej również, w grze trzeciej również i w czwartej również. Czyli ta zdrapka jest przegrana.
Jeszcze szybko może zobaczę na literki kontrolne. Tutaj znalazłem P N, czyli ta zdrapka jest przegrana. Jeszcze później będę wszystko dokładnie sprawdzał. Teraz zdrapka z numerem siedem. Czy siódemka będzie szczęśliwa? Nasze wygrywające liczby to dziewiętnaście, dwadzieścia trzy i trzynaście. I szukamy. Mamy dwadzieścia pięć, siedemnaście, dwadzieścia jeden, piętnaście, dwadzieścia osiem. W kolejnym rządku mamy jedenaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści trzy, dwadzieścia dwa tuż obok, trzydzieści. I w ostatnim rządku mamy zero cztery, trzydzieści dwa, szesnaście, zero jeden i osiemnaście tuż obok. Czyli tutaj mamy zdrapkę przegraną. Jeszcze mamy szansę po tej stronie. Szukamy trzech takich samych symboli. Gra pierwsza pusto, gra druga również, gra trzecia również i gra czwarta również. Czyli zdrapka z numerem zero siedem okazała się przegrana. Jeszcze szybko sprawdzę te literki kontrolne. Mamy T, T, G, czyli wszystko wygląda na to, czyli wygląda na to, że zdrapka jest przegrana. Teraz przechodzimy do zdrapki ósmej. Mamy takie liczby jak zero, jeden, piętnaście i trzydzieści dwa i tych liczb szukamy. Mamy dziewiętnaście, trzydzieści cztery, zero osiem, szesnaście, zero sześć. W kolejnym rządku mamy trzydzieści, trzydzieści trzy tuż obok, dwadzieścia cztery, dwanaście i dwadzieścia dziewięć. I w ostatnim rządku mamy trzydzieści jeden, tuż obok, trzynaście, dwadzieścia dwa, zero dwa również obok i dwadzieścia trzy. Czyli tutaj nic nie wygraliśmy. Jeszcze szansa po drugiej stronie. W grze pierwszej pusto, w grze drugiej również, w grze trzeciej również i w czwartej również, czyli ta zdrapka jest również przegrana. Przechodzimy do zdrapki z numerem dziewiątym. Czy w tej zdrapce będzie jakaś wygrana? Moje wygrywające liczby to zero, dwa, dwanaście i dwadzieścia osiem. Szukamy tych liczb, mamy trzynaście tuż obok, czwóreczka, dwadzieścia trzy, piętnaście i trzydzieści trzy. W kolejnym rządku mamy zero sześć, trzydzieści dwa, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dwa i dwadzieścia jeden. I w ostatnim rządku mamy zero trzy tuż obok, trzydzieści siedem, trzydzieści, trzydzieści jeden i czternaście, czyli tutaj ta strona zdrapki jest pusta. Teraz przechodzimy do drugiej strony. W pierwszej grze pusto, w drugiej również, w trzeciej również i w czwartej również. Czyli kolejna zdrapka przegrana. Także myślę, że dziesiątka będzie teraz zdrapką wygraną. Moje wygrywające liczby to zero, trzy, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści. Szukamy takich liczb. Mamy dwadzieścia osiem tuż obok. trzydzieści osiem, trzydzieści dwa, trzydzieści siedem i siedemnaście. W kolejnym rządku mamy szesnaście, zero dwa tuż obok, trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć i dwadzieścia pięć, jak na razie pusto. I w ostatnim rządku mamy trzydzieści pięć, zero dziewięć, trzydzieści jeden tuż obok, trzydzieści sześć i osiemnaście. Także ta strona zdrapki jest przegrana. Sprawdzamy po drugiej stronie. W grze pierwszej pusto, w grze drugiej również, w grze trzeciej również i w czwartej również. Szybko sprawdzimy literki kontrolne.
Mamy P, P, czyli tu jest pusto. Jeszcze wrócę do zdrapki z numerem dziewiątym, zapomniałem zdrapać. Mamy P, P M, czyli tutaj również pusto. I przechodzimy do zdrapki jedenaście. Jak na razie na dziesięć zdrapek mamy tylko dwie zdrapki wygrane. Teraz sprawdzamy zdrapkę z numerem jedenaście. Nasze wygrywające liczby to piętnaście, dwadzieścia cztery i dwanaście. Mamy dwadzieścia pięć tuż obok, czternaście również obok, trzydzieści osiem, dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy. W kolejnym rządku mamy zero jeden, trzynaście, osiemnaście, szesnaście również obok i zero cztery. W kolejnym rządku mamy dwadzieścia trzy również obok, zero dwa, zero trzy, zero siedem i dwadzieścia jeden, czyli tutaj ta strona jest pusta. Sprawdzamy, sprawdzamy drugą stronę. Gra pierwsza pusto, gra druga również, gra trzecia również i gra czwarta również. Czyli ta zdrapka jest również przegrana. Szybko sprawdzę literki kontrolne, jeżeli je znajdę, P, T, czyli ta zdrapka jest pusta. Bardzo fajna jest ta zdrapka, ale bardzo się ręce brudzą od tej zdrapki. I teraz przechodzimy do zdrapki dwunastej. Nasze wygrywające liczby to sześć, zero trzy i trzydzieści cztery. Mamy zero osiem, jedenaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery i trzydzieści osiem. W kolejnym rządku mamy dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden, trzydzieści siedem i czternaście. W kolejnym rządku mamy trzydzieści pięć tuż obok, gdzie te wygrane, czwórka również obok, zero dwa również obok, trzynaście i trzydzieści trzy również obok. Ta strona jest przegrana, może tutaj po drugiej stronie. Gra pierwsza pusto, gra druga również, gra trzecia również i gra cztery, i gra numer cztery również, czyli ta zdrapka jest również przegrana. Same pustaki, jak widzicie. Teraz przechodzimy do zdrapki numer trzynaście. Czy trzynastka okaże się pechowa, czy szczęśliwa? Za chwileczkę się przekonamy. Nasze wygrywające liczby to trzydzieści cztery, dwadzieścia jeden i siedemnaście. A mamy dziewiętnaście, dwadzieścia siedem, zero sześć, trzydzieści pięć tuż obok, dwadzieścia cztery, czternaście, zero dwa, zero trzy, dwadzieścia sześć i piętnaście. Jak na razie pusto. W kolejnym rządku ostatnim mamy trzydzieści siedem, trzydzieści sześć, dwadzieścia pięć, osiemnaście tuż obok i dwadzieścia dwa również obok. Wow! Teraz sprawdzamy drugą stronę zdrapki. Gra pierwsza pusto, gra druga również, gra trzecia również i gra czwarta również, czyli same pustaki od zdrapki zero pięć do zdrapki trzynaście, same puste zdrapki. Jeszcze sprawdzę szybko literki kontrolne, nigdy nie wiadomo, ale już widzę, że, że są różne. Także przechodzimy do zdrapki z numerem czternaście. Jak dotąd mamy tylko dwie zdrapki wygrane, bardzo kiepsko. Mamy takie liczby jak dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa i trzydzieści siedem. A mamy trzydzieści cztery, trzydzieści, tuż obok, dziewiętnaście, siedemnaście i dwadzieścia trzy. W kolejnym rządku mamy szesnaście, zero osiem, dwadzieścia osiem tuż obok, trzydzieści trzy również obok, dwadzieścia cztery i w ostatnim rządku mamy trzydzieści siedem, mamy wygraną nareszcie. Czyli ostatnia wygrana była pod zdrapką numer pięć, teraz kolejna wygrana jest pod zdrapką numer czternaście, mamy jedną liczbę. Yy, ma kolejne liczby to jedenaście, trzydzieści jeden tuż obok, trzydzieści dwa kolejna wygrana i, i numer piętnaście, czyli mamy tutaj dwie wygrane. Tutaj mamy pięć złotych i pod trzydziestką dwójką również pięć złotych, czyli jak dotąd mamy dziesięć złotych. Sprawdzamy po drugiej stronie. Gra pierwsza pusto, gra druga również, gra trzecia mamy piątkę, trzy monety, czyli mamy już piętnaście złotych i w ostatniej również piątkę, czyli bardzo fajna zdrapka. Mamy pięć złotych, pięć złotych, co daje nam dziesięć i po tej stronie również pięć, pięć, czyli łącznie mamy dwadzieścia złotych na tej zdrapce. Zdrapka z numerem czternastym. Zobaczmy sobie, jakie są oznaczenia do wygranej w wysokości dwudziestu złotych. Mamy trzy razy P i tutaj jeszcze mamy ten numerek, który jest potrzebny do wypłaty wygranej, czyli ta zdrapka jest wygrana. Do końca mamy pięć zdrapek, teraz drapiemy zdrapkę z numerem piętnastym. Nasze wygrywające liczby to zero jeden, zero trzy i dwanaście. A mamy dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, jedenaście tuż obok, zero osiem i zero siedem. W kolejnym rządku mamy osiemnaście, zero cztery również obok, piętnaście, dwadzieścia cztery i trzynaście również obok. I w ostatnim rządku mamy trzydzieści trzy, trzydzieści, dwadzieścia pięć, zero jeden. O, mamy wygraną. Mamy zero jeden, czyli jak widzicie, było bardzo dużo pustaków, później zdrapka czternasta wygrała i tuż obok zdrapka z numerem piętnastym również. I ostatnia szansa tutaj, żeby wynik się polepszył, to trzydzieści osiem, czyli mamy tylko wygraną pod numerem zero jeden, jest to pięć złotych. Jeszcze mamy szansę po drugiej stronie. W pierwszej grze pusto, w drugiej również, w trzeciej również i w czwartej również. Czyli mamy literki trzy razy M, co daje nam wygraną w wysokości pięciu złotych. Teraz przechodzimy do zdrapki numer szesnaście. Czy tutaj również będzie wygrana? Nasze wygrywające liczby to dwadzieścia dziewięć, trzydzieści siedem i trzydzieści osiem. A mamy czternaście, zero osiem, trzydzieści pięć, trzydzieści tuż obok i dziewiętnaście. W kolejnym rządku mamy zero cztery, dwadzieścia jeden, piętnaście, szesnaście i dwadzieścia osiem również obok. I w ostatnim rządku mamy trzydzieści sześć obok, zero sześć, zero siedem, trzydzieści jeden i zero jeden, czyli po tej stronie nic. Sprawdzamy po drugiej. W grze pierwszej mamy pusto, w grze drugiej również, w grze trzeciej również i w grze czwartej również. Czyli ta zdrapka jest przegrana. Jeszcze sprawdzimy szybko literki kontrolne. Literki kontrolne są różne, czyli ta zdrapka jest przegrana. Przechodzimy do zdrapki numer siedemnaście. Wygrywające liczby to trzydzieści pięć, dwadzieścia dwa i dwadzieścia trzy. Mamy czternaście, dwadzieścia cztery tuż obok, trzydzieści siedem, dwadzieścia siedem, zero siedem. W kolejnym rządku zero dwa, osiemnaście, zero cztery, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery i w ostatnim rządku mamy takie liczby jak trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden tuż obok, trzydzieści sześć również obok, dwadzieścia pięć i dziewiętnaście, czyli tutaj pusto. Sprawdzamy po drugiej stronie. W grze pierwszej pusto, w drugiej również, w trzeciej również i w czwartej również. Czyli ta zdrapka jest również przegrana. Zostały nam trzy ostatnie zdrapki. Zdrapka z numerem osiemnastym.
I mamy wygrywające liczby dwadzieścia siedem, dwadzieścia trzy i zero cztery. Mamy takie liczby jak trzydzieści trzy, zero dwa, szesnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden. W kolejnym rządku mamy siedemnaście, zero osiem, dwadzieścia dziewięć, zero dziewięć i dwadzieścia siedem. Mamy wygraną, słuchajcie, tutaj szukamy dalej, gdyż wygrane się sumują. Mamy dwanaście, czternaście, trzynaście, dwadzieścia dwa tuż obok i zero trzy również obok. Czyli mamy wygraną pod liczbą dwadzieścia siedem i jest to pięć złotych. Jeszcze zaglądamy po drugiej stronie, czy będzie coś więcej na tej zdrapce. Gra pierwsza pusto, gra druga również, gra trzecia również i gra czwarta również. Czyli tutaj mamy pięć złotych, literki kontrolne powinny być trzy razy M, no i wszystko się zgadza. Przechodzimy do zdrapki numer dziewiętnaście. Wygrywające liczby to dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści. A mamy dwadzieścia dwa, trzydzieści jeden tuż obok, trzynaście, jedenaście i dwadzieścia pięć. W kolejnym rządku mamy dwadzieścia osiem tuż obok, trzydzieści pięć, zero dwa, czternaście i siedemnaście. I w ostatnim rządku mamy dwadzieścia sześć, trzydzieści sześć, zero osiem, piętnaście i trzydzieści dwa. Czyli tutaj pusto, jeszcze jest szansa po drugiej stronie zdrapki. Gra pierwsza pusto, gra druga również, gra trzecia również i gra czwarta również. Czyli zdrapka z numerem dziewiętnastym okazała się pusta. Literki kontrolne różne, czyli jest to pustak. No i przechodzimy do ostatniej zdrapki, zdrapka z numerem dwudziestym. Czy okaże się ona szczęśliwa? Wygrywające liczby to zero trzy, dwadzieścia dziewięć i dziewiętnaście. A mamy zero dwa tuż obok, dwadzieścia osiem również obok, dwadzieścia siedem pusto, zero siedem i trzynaście. W kolejnym rządku mamy zero jeden, siedemnaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści osiem i dwadzieścia cztery. I w ostatnim rządku mamy zero dziewięć, trzydzieści siedem, dwadzieścia pięć, dwanaście i osiemnaście tuż obok. Czyli tutaj mamy pusto, ostatnia szansa po drugiej stronie. Gra pierwsza pusto, gra druga również, gra trzecia również i gra czwarta również. Czyli ta zdrapka się, czyli ta zdrapka okazała się przegrana. Także teraz zapraszam Was na szybkie podsumowanie. I już jestem z powrotem, wszystko dokładnie z-, sprawdziłem. Zdrapki, które były przegrane. Niestety nie znalazłem żadnych wygranych w zdrapkach, które były przegrane. Jest ich bardzo dużo, jest ich piętnaście, jak widzicie wszystkie te zdrapki. Wygrało natomiast pięć zdrapek i tutaj widzicie numerki zdrapek, które wygrały. Wygrały zdrapki o numerach zero dwa, następnie zero pięć, później było bardzo długo pusto, aż do numerku czternaście.
Kolejna zdrapka tuż obok, która wygrała, to była zdrapka z numerem piętnaście i osiemnaście. Jeszcze tutaj Wam pokażę, co wygraliśmy. W zdrapce numer zero dwa wygraliśmy dziesięć złotych, następnie w zdrapce numer pięć wygraliśmy pięć złotych, w zdrapce numer czternaście najwięcej udało się wygrać dwadzieścia złotych, w zdrapce numer piętnaście pięć złotych i w zdrapce numer osiemnaście również, również pięć złotych, czyli łącznie udało się wygrać czterdzieści pięć złotych, czyli udało się wygrać tą minimalną gwarantowaną kwotę. Myślałem, że uda się wygrać coś więcej, że wyjdę na plus, jak było to w przypadku Michała z kanału Makeup Makeupowski, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. No ale niestety nie udało się, czyli mamy czterdzieści pięć złotych ze stu, czyli jestem pięćdziesiąt pięć złotych na minusie. Mam nadzieję, że w kolejnych drapinkach uda mi się nadrobić te dzisiejsze straty, także o tym się przekonamy za niedługo. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o dużej łapce pod filmikiem, będzie mi bardzo miło. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału osoby, które jeszcze tego nie robią. Także widzimy się i słyszymy w następnym roku. Życzę Wam udanego Sylwestra, zabawy do samego rana. Bawcie się dobrze, trzymajcie się, pa pa!